Skrzynia biegów Audi s tronic quattro ma tutaj taką wadę fabryczną albo jakąś tam inną. Wyciera się łożysko. Tak to wygląda. Rozwaliło dziurę jakieś 1,5 mm. Musimy to teraz zregenerować. Korpus jest chyba z 2008 roku. O! Czujniczki pozakładane, żeby mi się to nigdzie nie przesunęło. Tu se klient drutem przywiązał. Powiedział, żeby mu to pilnować tego, żeby nie wypadło, bo ciężko poskładać. O! A tak to wygląda w środku. Będziemy wytaczać tulejkę i może coś z tego będzie. Podobno da się to zrobić na samochodzie bez demontażu skrzyni, ale nie jestem pewien, czy to się uda i czym. Chyba żeby tam jakoś wbił puszkę od piwa, wbił łożysko i sprzedał. Wtedy to będzie działać. No. Taki ustrój. Jedziemy.